Portal WRC.pl.
Miejski Dom Kultury w Wągrowcu po raz kolejny zorganizował Święto Plonów.
Dzisiaj w Miejskim Amfiteatrze obchodzimy Festiwal Plonów. Tak naprawdę ta impreza już powinna być mieszkańcom znana. Jest to inna wariacja. Jak wiemy, jest to okres też dożynkowy. Jesteśmy w mieście, więc nie będziemy udawać, że wiemy, jak robić dożynki. To jest nasza wizja tego. Oczywiście, żeby był ten charakter związany z rolnictwem, z wsią, zaprosiliśmy do współpracy firmy działające dla rolnictwa, także takie, które wykorzystują płody rolne w swoich firmach, w swoich działalnościach.
Impreza odbyła się w Miejskim Amfiteatrze, gdzie organizatorzy przygotowali zagrodę zwierzęcą, warsztaty pszczelarskie oraz prezentację sprzętu rolniczego.
Hejże dzieci, hejże ha, róbcie wszystko to, co ja. Hejże dzieci, hejże ha, róbcie wszystko to, co ja.
Nie zabrakło też akcentów muzycznych. Na scenie wystąpiły pałuckie smyki z Gminnego Ośrodka Kultury w Łeknie.
Pozwoli mi kury paść, kury paść i kapustę deptać, i kapustę deptać. Kury jaja pogubiły, musiałem ich szukać. Kury jaja pogubiły, musiałem ich szukać.
Zespół Pałuckie Smyki działa przy Gminnym Ośrodku Kultury w Łeknie od 2015 roku. Kultywuje tradycje ludowe Wielkopolski i przede wszystkim Pałuk. Zespół zrzesza dzieci w różnym wieku, począwszy od przedszkola po szkołę średnią. Spotykamy się na próbach w Łeknie i w Pawłowie. Wiadomo, że jak wypracujemy repertuar, to chcemy się tymi naszymi tańcami pochwalić przed publicznością. Jesteśmy obecni podczas uroczystości w środowisku lokalnym, ale również bierzemy udział w konkursach o zasięgu lokalnym czy ogólnopolskim i międzynarodowym. Do takiego największego sukcesu możemy zaliczyć drugie miejsce na międzynarodowym konkursie zespołów ludowych w Polance w ubiegłym roku.
Rozstrzygnięto też konkurs na plony lata. W kategorii wypieki drożdżowe triumfowała Natalia Pachowicz ze szneką z serem i owocami z ogrodu. W kategorii przetwory wytrawne pierwsze miejsce zdobyła Paulina Pachura za ketchup z cukinii. Natalia Pachowicz ponownie zdobyła pierwsze miejsce, tym razem w kategorii przetworów słodkich za powidła śliwkowe. Święto Plonów było organizowane wspólnie z drużyną Szpiku oraz DKMS.
Jestem mieszkanką Wągrowca, zorganizowałam akcję rejestracja dawców szpiku i ty możesz zostać potencjalnym dawcą szpiku.
Jest to bardzo ważna dla mnie akcja. Na świecie jest wiele milionów ludzi, którzy potrzebują ratowania życia.
Swoją historią dawcy podzieliła się z nami Maria Jaszczyk z Nowin koło Złotowa.
To była potrzeba chwili. Moja siostra okazało się, że jest chora na mielofibrozę i to właśnie ona zapytała mnie, czy mogłabym oddać krew i sprawdzić, czy się nadaje na to, żeby być dawcą dla niej właśnie. I tak się stało w 2012 roku. Zostałam dawcą szpiku dla mojej siostry. Jestem przykładem tego, że to jest po prostu tak wielka radość dawania i radość czynienia dobra, że to się nawet nie liczy, że to są dwie igiełki. Ja miałam pobranie komórek macierzystych, to się nazywało z krwi obwodowej, gdzie dostałam najpierw kilka zastrzyków w brzuch, które spowodowały to, że komórki macierzyste zostały przesłane do krwi obwodowej i wtedy już dwie igiełki, jedna z prawej ręki, druga z drugiej, leżałam na kozetce, to było wszystko w Brukseli, tam pojechałam, bo tam mieszkała moja siostra. I w ciągu kilku godzin krew została oddzielona, czyli komórki macierzyste od reszty. Ta reszta wróciła do mnie drugą żyłką, drugą tą rureczką, a w woreczku 450 ml moich komórek macierzystych dostała siostra do takiego portu. Port miała wszczepiony właśnie tutaj w to miejsce i przez 15 minut ona dostawała i potem już było tylko lepiej. Najpierw walczyła z moim szpikiem, walczyła, ale wszystko się udało i po 2 czy 3 miesiącach wróciła do domu. Wszystko się zaczęło normować, jej szpik dalej walczył, ten uszkodzony z moim zdrowym, ale po roku dowiedziałam się, że potrzeba jest znowu przyjechania do Brukseli, żebym oddała limfocyty. Limfocyty to było już tam dużo mniej czasu niż wtedy, tylko 2 godziny trwało to pobranie, też taka sama maszyna, separator krwi, oddzielone były komórki limfocytów od reszty, reszta dostałam z powrotem. I siostra dostała już teraz, te 3 dawki były podzielone, jedna dawka od razu do krwi, potem druga po świętach wielkanocnych i potem miała być trzecia. Niestety moja siostra nie żyje, ale to nie dlatego, że ta choroba może spowodowała trochę słabsze wszystkie inne organy. Moja siostra zmarła na skutek nieszczęśliwego przypadku, miała stłuczkę na stacji benzynowej i zawał serca. Ale my wiemy dobrze, że od momentu, kiedy została biorcą i doszła do siebie już potem wszystkim, podróżowała po świecie, była w Polsce, była na Teneryfie, zwiedzała świat, cieszyła się życiem, włosy pięknie odrosły. No i potem się zadziało tak, jak się zadziało, ale ja jestem pewna, że gdyby nie ten przypadek durny, niepotrzebny, byłoby wszystko cudnie.
Miejski Dom Kultury w Wągrowcu ogłosił również nabór do Pałuckiego Zespołu Pieśni i Tańca Dębina pod kierownictwem Anny Żelazowskiej.
Od września tego roku rozpoczynamy w Miejskim Domu Kultury zajęcia zespołu tanecznego, Pałuckiego Zespołu Tanecznego Dębina. Jest to przedsięwzięcie, które jest skierowane dla dzieci od 5 roku życia. Będziemy edukować dzieci w zakresie kultury naszego regionu Pałuk oraz Wielkopolski. Będziemy współpracować wspólnie z Biblioteką Publiczną oraz z Muzeum Regionalnym. Zajęcia będą dotyczyły poznania kultury, śpiewu, tańca oraz gwary pałuckiej i wielkopolskiej. Do śpiewu zapraszamy panią Malwinę Paszek. Będzie ona prowadziła zajęcia z dziećmi, ja będę prowadziła zajęcia taneczne. Zajęcia będą się odbywały w każdy poniedziałek o godzinie 17. Zajęcia będą trwały półtorej godziny.
Na zakończenie wystąpił zespół Goście Jankiela.